Witam. A teraz przypominajka. Pokazywałam Wam chwilę temu, dobrą chwilę, tą odżywkę do brwi i rzęs z Isany. I teraz chciałam Wam pokazać, w jaki sposób ona działa. Przybliżę Was troszeczkę i spójrzcie. Mam dwie różne brwi, ponieważ właśnie zagęszczam tą odżywką te brwi. I na początku, słuchajcie, zagęszczałam, zależało mi najbardziej tutaj w tym kąciku. Słuchajcie, nie miałam w ogóle brwi. A teraz zobaczcie, wszystko to są te brwi, które złapała henna. No super jest. Teraz oczywiście dalej używam na tą brew też tą odżywkę. Ja używam na całość, na jedną i na drugą, na noc. Teraz, słuchajcie, chcę zagęścić tutaj ten kącik. I już widać, słuchajcie, ja dotąd w ogóle prawie nie miałam brwi. I zobaczcie tutaj, jak jest dużo takich pojedynczych już włosków. Nawet taka kępka mi się zrobiła. I henna to, widzicie, henna to już chwyciła. No super, jestem zadowolona. Jeszcze z 2 miesiące i to się wyrówna tak samo jak to. Zobaczcie. Mówiłam Wam, że ta henna działa inaczej, ponieważ trzeba czekać w czasie na jej działanie, bo to jest henna z dobrym składem, a takie składniki naturalne nie działają z dnia na dzień, bo to nie jest, słuchajcie, sztuczny doping. Tak więc, jeżeli ktoś się zastanawiał, nie ma się co zastanawiać. Bardzo Wam polecam używać cały rok. Blondżi.